Konsorcjum EPOS.PL prowadzi kompleksowy monitoring pola geomagnetycznego. Obserwacje są wykorzystywane do celów naukowych i aplikacyjnych. Projekt EPOS pozwolił nam radykalnie zmodernizować aparaturę pomiarową i stworzyć nowoczesną bazę danych. Pomiary absolutne pozwalają śledzić zmiany wiekowe. Obserwujemy aktualnie osłabienie ziemskiego pola magnetycznego, co może doprowadzić do przebiegunowania. Pomiary krótkookresowych wariacji pola służą do monitorowania stanu magnetosfery i jonosfery. Są to elementy pogody kosmicznej, która wpływa na system łączności i lokalizacji GPS. Prowadzimy również obserwacje zjawiska rezonansu Schumanna. Jest to istotne ze względu na korelację jego intensywności ze zmianami klimatycznymi. W Polsce od lat 50. XX wieku nieprzerwanie prowadzone są badania zmian wiekowych pola magnetycznego Ziemi na punktach osnowy magnetycznej kraju. Pomiar składowych pola magnetycznego Ziemi, wartość jego natężenia, deklinacji i inklinacji umożliwia tworzenie aktualnych map magnetycznych, niezbędnych w nawigacji cywilnej i wojskowej. Pole magnetyczne na obszarze Polski jest bardzo zróżnicowane, a globalne modele nie oddają jego istotnych cech. Systematycznie prowadzimy badania struktury litosfery. Pozyskane szerokopasmowe stacje magnetotelluryczne wykorzystujemy również do badań eksploracyjnych i środowiskowych. W ramach projektu powstała nowoczesna baza danych i produktów powstałych z ich przetwarzania. Bieżące dane przesyłane są online do naszego repozytorium i dalej w czasie quasi-rzeczywistym do światowych sieci i centrum danych. Stworzono szereg aplikacji do akwizycji, przetwarzania i wizualizacji danych oraz ich produktów.